Wielka wyprzedaż w Media Expert. Ceny ścięte na maksa. Na przykład piekarnik Amica, podświetlane pokrętła, wygodne prowadnice teleskopowe, dwadzieścia procent szybsze nagrzewanie za jedyne tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Włączamy niskie ceny, Media Expert.
O jacie, a to co?
A tam, zakłada nową kostkę, nic tam nie grozi.
To ten nowy Domestos Turbo Fresh! On wiruje!
Atakuje nasz brud i ładnie pachnie!
Nowy Domestos Turbo Fresh. Pierwsza wirująca kostka toaletowa.
Pierwsze oferty w Tesco. Na wieczory letnie nada się świetnie duże Caprio. Teraz za jedyne dwa siedemdziesiąt dziewięć. I zjedzcie pysznego kurczaka, bo ćwiartka z kurczaka tylko cztery czterdzieści dziewięć kilo. Co tydzień najświeższe oferty w Tesco. Dla ciebie, dla rodziny.
Niewyobrażalne cierpienia.
Tata bił mamę. Chciałem bronić mamę, ale nie miałem sił.
Zawsze, kiedy próbowałam odejść, powiedział, że mnie zabije. Rafałek miał problem z płucami. Przeżył.
Byłam bita i w domu dziecka, i psychicznie, i fizycznie u sióstr.
To była droga przez piekło.
Niebezpieczne domy.
To jest w ogóle pod prądem? Przecież dzieci sobie krzywdę mogą zrobić.
Na każdej ścianie jest grzyb.
Toaleta jest na dworzu.
Wyremontujemy wasz.
Nasz nowy dom.
Jeszcze nigdy nie miałam swojego własnego łóżka.
To są łzy szczęścia po prostu.
Dzisiaj o piętnastej w Polsacie dwa.
Zacznę od zrobienia konfitury z czerwonej cebuli. Ananasa kroję zdecydowanie na mniejsze kawałki i jeszcze trochę świeżo zmielonego pieprzu. Potrawa jest praktycznie gotowa.
Ewa Wachowicz zaprasza na pełną smaku kulinarną podróż.
Pora na kolejną morską przygodę. Co kaczka ma wspólnego z morzem? Szybko, smacznie i zdrowo.
Ewa gotuje. Dzisiaj o dziewiętnastej trzydzieści w Polsacie dwa.